Bardzo się cieszę, bo dzisiaj w tym miejscu podpisaliśmy umowę i zakontraktowaliśmy tym samym ostatni etap największej inwestycji transportowej w powojennym Wrocławiu, czyli trasy autobusowo-tramwajowej z Placu Orląt Lwowskich na Nowy Dwór. Zakontraktowaliśmy dokładnie ostatni trzeci odcinek od skrzyżowania ulicy Rogowskiej, Strzegomskiej do tego miejsca przy stacji Wrocław Nowy Dwór. Dwa kilometry nowego torowiska, nowe chodniki, nowe ścieżki rowerowe, nowe nasadzenia, park and ride dla siedemdziesięciu samochodów. No i właśnie z tego miejsca już w wakacje roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego będziemy mogli pojechać do centrum Wrocławia na plac Orląt Lwowskich, a cała trasa zajmie nam dwadzieścia minut. To jest inwestycja, która przeniesie Wrocław w zupełnie inny wymiar. Niezwykle strategiczna, ważna, także niskoemisyjna. Zwracam na to uwagę, nisko, bo tramwaje przecież są niskoemisyjne, na czystym powietrzu we Wrocławiu nam zależy.